Elo wszystkim, tutaj Mateusz Trykoszko. Właśnie to mój pierwszy odcinek z YouTube'a. Będę teraz, to będzie moja taka, no, nie taka kariera, tylko taka, to będzie mój zawód taki. I będzie częściej będę nagrywał filmiki niż niektórzy. Więc miałem opowiadać o sobie. Dobra. Sorry, mam zatkany nos. To tak. To mam 13 lat. Chodzę do trójki, do szkoły. No, co tu jeszcze powiedzieć? I napiszcie mi w komentarzu, czym się wy zajmujecie. To będę wiedział. Też opowiem o was. Nie, napiszcie w komentarzu. Najlepiej. Zostawcie łapka w góry i kurde. Muszę przerwać. Sorry, to takie małe ścinka była. I muszę wam powiedzieć, że subskrybujcie mój kanał. Cześć.